Jeszcze! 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 Jeszcze!
Macuga, z krzyża, z krzyża!
To jest, obywatelu kapitanie!
Opuszczaj linę południową!
Ty! Szybko, szybko, ustawcie ich tu w kolejce. Musi być jakieś życie na osiedlu.
Ja szczupak, ja szczupak. Do wszystkich, do wszystkich. Zaciągamy sieć. Można zaczynać.
As I was going over the Cork and Kerry Mountains, I saw Captain Farrell and his money he was counting. I first produced my pistol, then produced my rapier.
Będzie dobrze? Będzie najlepiej.
I said, stand and deliver. Oh, the devil, he may take ya. Yeah. I took all of his money, and it was a pretty penny. I took all of his money, yeah, and I brought it home to Molly. She swore that she loved me, no, never would she leave me. But the devil take that woman, yeah, for you know she tricked me easy. Whack for my daddy, oh. Whack for my daddy, oh. There's whiskey in the jarro. Being drunk and weary, I went to Molly's chamber,
Co powiesz o dzisiejszym meczu? Spotkaniu Stoczek Policja.
No, mecz był bardzo dobry, zacięty. No, ale byliśmy lepsi. Jeden set nam urwali przypadkowo. Dała się nerwówka, ale zwycięstwo było.
Po tym meczu z Policją czeka was arcyważny mecz w Stoczku Łukowskim, drużyną lokalną. Jak tutaj derbowy mecz, jak tutaj będzie taktyka?
No, mi się wydaje, że będzie 3-0 dla nas.
Serdecznie gratulacje z powodu wygrania meczu z Policją.
Dziękuję. Dziękuję.
Jaka atmosfera w drużynie?
Należy się.
Jaka atmosfera w drużynie?
Atmosfera drużyny jest wybitna, wybitna. Wszyscy zrelaksowani.
Cieszymy się ze zwycięstwa.
Proszę.
A jak prognostyk na mecz niedzielny z drużyną z Zamiedzy?
To jest pewniak, pewniak. <laughs> Bukmacherzy. Nikt nie tego meczu nie wystawiają.
Można śmiało.
Nikt nie wystawiają tego meczu, jesteśmy tutaj pewniakami. Można zarobić pieniądze. <laughs>
Na górze w piance spotkaliśmy pana Marcina, który dzisiaj jest bardzo wesoły. Panie Marcinie, zdradzi nam pan powód swojego dobrego humoru.
Przede wszystkim 3 punkty z drużyną policji na pewno nas cieszą, podniosą nasze ambicje w grę o play-offy. Naprawdę atmosfera, chłopcy spisali się fenomenalnie, wygraliśmy 3-1. Troszeczkę seta szkoda, mogło być 3-0, mogło być jeszcze lepiej, ale ja jeszcze jestem myślami przed kolejnym meczem z drużyną LKS Wernicki, Stoczek Łukowski. Tutaj w derbowym meczu musimy pokazać swoją klasę, dominację na swoim podwórku.
Panie Marcinie, ale jak to się stało? Mówią, że z policją nikt nigdy nie wygrał, a wyście to osiągnęli.
Nie ma rzeczy niemożliwych. Jesteśmy do Aves, dla Avesu nie ma rzeczy niemożliwych, potrafimy przegrać z każdym, ale także z najmocniejszymi wygrywamy i to jak najbardziej w stylu naprawdę godnym pierwszoligowego zespołu.
Panie Marcinie, jak pan zachęci kibiców tutaj lokalnej drużyny, żeby stawili się w całości, w pełnej liczbie na mecz tutaj w ten niedzielny?
Z tego co wiem, kierownik zespołu drużyny, pan Grzegorz Sudykowski, już powiedział, że wszystkie bilety są wykupione. Nie wiem, jak to można jeszcze u koników, ale naprawdę publiczność będzie za nami. Nie chcę ich zawieść po prostu. Ja razem z kolegami zrobimy wszystko, by wygrać, rozstrzygnąć losy spotkania. Nie biorę innego wyniku jak 3-0 dla odboju.
Panie Marcinie, lokalna gazeta wybrała pana graczem MVP dzisiejszego meczu. Jak pan to skomentuje?
No faktycznie dobrze grałem. <laughs> Ale to zasługa kolegów, którzy pomogli mi niesamowicie w dobrym rozegraniu piłki. Chciałem pochwalić Andrzeja Cimocha, który naprawdę grał dzisiaj rewelacyjnie. No cały w ogóle zespół. Z blokiem bardzo dobrze, bardzo dobrze w destrukcji. No po prostu rewelacja.
Panie Marcinie, serdeczne gratulacje. Proszę pozdrowić, kogo pan tylko sobie chce.
Dziękuję pięknie, już muszę uciekać do autobusu. Dziękuję pięknie. <laughs>